Wznawiam obrady po przerwie i przystępujemy do realizacji punktu trzeciego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie określenia zadań i wysokości środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przeznaczonych do realizacji w dwa tysiące siedemnastym roku. Czy odczytać? Państwo radni otrzymali projekt, czy, czy odczytać projekt uchwały? Czy są pytania bądź uwagi do przedłożonego projektu uchwały? Nie ma, nie widzę. W takim razie przystępujemy do przegłosowania projektu uchwały. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie określenia zadań i wysokości środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przeznaczonych do realizacji w dwa tysiące siedemnastym roku? Proszę o podniesienie karty do głosowania. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Nie ma. Stwierdzam, że Rada przyjęła projekt uchwały. Za przyjęciem pro-, projektu uchwały głosowało osiemnastu radnych. Przeciwnych głosów nie było i nikt nie wstrzymał się od głosu. Przystępujemy do realizacji punktu czwartego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia kryteriów i zasad rozpatrywania wniosków dofinansowanych ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych w dwa tysiące siedemnastym roku. Również Państwo radni otrzymali projekt uchwały. Mieli chwilę, żeby się zapoznać. Czy istnieje potrzeba odczytania? Czy są pytania bądź uwa-, uwagi? Proszę, radny Arkadiusz Mazepa.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, ja mam pytanie do Pani Starosty, żeby przedstawiła, czy kryteria, które w tej uchwale zostały przyjęte przez zarząd, ulegają zmianie w stosunku do roku dwa tysiące szesnastego. Jeżeli tak, to w którym miejscu i... Dobrze.
Czy pani starosta zechce udzielić odpowiedzi? Nie uległy zmianie. Czy są jeszcze pytania bądź uwagi do przedłożonego projektu uchwały? Nie ma, nie widzę. Przystępujemy do y, przyjęcia projektu uchwały do przegłosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie ustalenia kryteriów i zasad rozpatrywania wniosków dofinansowywanych ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych w dwa tysiące siedemnastym roku? Proszę o podniesienie kart do głosowania. Dziękuję. Kto jest przeciw? I kto z radnych wstrzymał się od głosu? Stwierdzam, że projekt uchwały został przyjęty. Za przyjęciem projektu uchwały głosowało osiemnastu radnych. Przeciwnych głosów nie było i nikt nie wstrzymał się od głosu. Przystępujemy do realizacji punktu piątego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie powiatowego. Chyba tutaj jest mała literówka, bo brakuje w porządku. Już odczytam jeszcze raz. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia powiatowego programu działań na rzecz osób niepełnosprawnych na lata dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Czy są pytania, czy istnieje potrzeba odczytania? Czy są pytania bądź uwagi do przedłożonego projektu uchwały? Nie ma, nie widzę. Proszę, radny Arkadiusz Mazepa. Przepraszam, nie widziałam z boku. Tu.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, mam jedno pytanie, bo tutaj w, we wprowadzeniu rozumiem, że P C P R jest wnioskodawcą. We wprowadzeniu czytamy, że dokument jest zgodny ze strategią województwa, wojewódzkim programem e, działań na rzecz osób niepełnosprawnych i także powiatową strategią rozwiązywania problemów społecznych w powiecie. Rozumiem, że tą taką kontrowersyjną, kwestionowaną i powtarzaną. I to jest wszystko e, dopasowane, że program działania na rzecz osób w latach siedemnaście dwadzieścia jeden, pomimo tego, że wykracza o dwa lata do przodu, to wszystko jest jak najbardziej w porządku.
Czy są jeszcze inne uwagi bądź pytania? Nie widzę, dziękuję. Ale kto ma udzielić?
Czy to jest dobrze, że wykracza o dwa lata w przeciwieństwie do tego, że nasza strategia jest do dziewiętnastego?
Może ja, ja mogę też powiedzieć. Jeżeli, jeżeli mogę, Pani Starosto, ponieważ to jest też związane z moją pracą zawodową i zgodnie z ustawą program dla osób niepełnosprawnych jest uchwalany na pięć lat, zgodnie z ustawą i stąd jest te, ten pięcioletni okres od dwa tysiące siedemnastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego i program ten zawiera zapisy, jest zgodny z zapisami zawartymi, nie musi być wszystkimi, ale zgodny z zawartymi zapisami w strategii województwa i powiatowej, zintegrowanej strategii rozwiązywania problemów społecznych. Ustawa obliguje, aby był powołany na pięć lat. Jeżeli, nie wiem, czy pani starosta, jeżeli chce uzupełnić, czy pan radny jeszcze ma pytania, to dobrze, dziękuję. Czy jeszcze ktoś z państwa ma jakieś pytania? No i tu poinformuję, że czułam się zobowiązana o tym poinformować, ponieważ tak mówiłam, że jest to no, w ramach wykonywanych moich obowiązków pracy. W związku z tym, że nie ma już pytań, przystępujemy do głosowania projektu uchwały. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie przyjęcia Powiatowego Programu Działań na rzecz osób niepełnosprawnych na lata dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego? Proszę o podniesienie kart do głosowania. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. I kto z radnych wstrzymał się od głosu? Nie ma. Stwierdzam, że projekt uchwały został przyjęty. Za przyjęcie projektu uchwały głosowało osiemnastu radnych, przeciwnych głosów nie było i nikt z radnych nie wstrzymał się od głosu. Przystępujemy do realizacji punktu szóstego porządku obrad sesji: podjęcie uchwały w sprawie likwidacji jednostki budżetowej Centrum Usług Wspólnych Powiatu. Jest, yy, chyba jest, no literówka tutaj, tak? Przepraszam, bo z porządku przeczytałam, a przeczytam teraz z, yy, z projektu uchwały, który powinien być, tak? Czyli projekt uchwały zmieniający uchwałę w sprawie likwidacji jednostki budżetowej Centrum Usług Wspólnych Powiatu Myśliborskiego.
Państwo radni otrzymali przedmiotowy projekt. Czy jest potrzeba odczytania projektu uchwały? Tak, nawet był właśnie zaprezentowany przez panią radną. I czy są pytania bądź uwagi do przedłożonego projektu uchwały? Nie ma, nie widzę. W związku z tym przystępujemy do przegłosowania projektu uchwały. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie likwidacji jednostki budżetowej Centrum Usług Wspólnych Powiatu Myśliborskiego? Proszę o podniesienie kart do głosowania. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. I kto z radnych wstrzymał się od głosu? Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła projekt uchwały zmieniający, zmieniający uchwałę w sprawie likwidacji jednostki budżetowej Centrum Usług Wspólnych Powiatu Myśliborskiego. Za przyjęciem projektu głosowało jedenastu radnych, sześciu radnych było przeciwnych i jeden radny wstrzymał się od głosu. I proszę, udzielam głosu radnemu Wojciechowi Wojtkiewiczowi.
Przewodnicząca, Szanowni Radni, Szanowni Zebrani, zgłaszam wniosek formalny o przerwanie obrad dzisiejszej sesji do dnia siedemnastego marca do godziny czternastej.
W związku z tym, że radny zgłosił wniosek formalny w sprawie przerwy w obradach sesji do dnia siedemnastego marca do godziny czternastej, poddaję wniosek pod, do, pod głosowanie. Kto jest za wnioskiem radnego o ogłoszenie przerwy? Proszę o podniesienie kart do głosowania. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. I kto z radnych wstrzymał się od głosu? Nie ma. Dziękuję. Stwierdzam, że wniosek O przerwę w obradach sesji do dnia siedemnastego marca do godziny czternastej przeszedł. Za wnioskiem głosowało jedenastu radnych. Przeciwnych było siedmiu radnych i nikt z radnych nie wstrzymał się od głosu. W związku z przegłosowanym wnioskiem ogłaszam przerwę w obradach trzydziestej szóstej sesji Rady Powiatu do dnia siedemnastego marca do godziny czternastej. Dziękuję wszystkim za udział w sesji.